Dzień dobry, nazywam się doktor Szymon Jarosławski i posiadam kilkanaście lat doświadczenia w pracy naukowej. Dlatego jako terapeuta stosuję wyłącznie metody o udowodnionej skuteczności, które dopasowuję indywidualnie do każdego klienta. Szczególnie cenię sobie terapię poznawczo-behawioralną oraz terapię skoncentrowaną na rozwiązaniach. Od siedmiu lat prowadzę także szkolenia z jogi i medytacji i z tych dyscyplin czerpię metody relaksacji oraz podejście oparte o współczucie i akceptację. W relacji terapeutycznej stawiam na współpracę, szczerość oraz przede wszystkim dobro klienta. Dlatego każda sesja koncentruje się na pragnieniach i celach, które określam wspólnie z Państwem. Zapraszam osoby borykające się z każdym rodzajem trudnych myśli lub emocji, a także schorzeń psychosomatycznych. Współpracuję także z członkami mniejszości seksualnych oraz osobami borykającymi się z dostosowaniem się do nowych sytuacji życiowych.